Dobrze, cześć, witam ludzie, z tej strony Karoleq dziewięćdziesiąt pięć i jak pewnie widzicie, wracam do polecania, yy, do polecania kanałów tylko i wyłącznie pograjmerów, bo, bo takim, takowym osobom jest trudniej się wybić, zaraz to wytłumaczę dlaczego. Właśnie na YouTube. Yy, w dzisiejszym odcinku polecę kilka kanałów, które w jakiś sposób mnie zaintrygowały. Yy, no i i może zacznijmy. Co w ogóle brakuje mi jednego słupka do tysiąca trzystu widzów. Może to ty właśnie będziesz tym mistrzem, który niedługo mnie zasubskrybuje. Mam nadzieję, że tak będzie. <laughs> Bardzo bym chciał. Mm, dobra, może zacznijmy. Pierwszym kanałem, który będę chciał dzisiaj polecić, będzie to kanał Pograjmera yy, Pedaniele K K jedenaście. Jest to Pograjmer, który ma na swoim koncie dużo serii. Nie przejrzałem ich do końca, ale ma, ma na swoim yy, kanale Splinter Cella, a ma Condemned, proszę, proszę. Ma Tensję, o kurde, Tensję będę niedługo zaczynał. Mm, jako Karolek, więc to też bardzo ciekawe, co ma jeszcze. O, Penumbrę! Dlaczego tu jest tak mało widzów na tym kanale? Nie rozumiem, dwudziestu sześciu tylko. Zachęcam do subskrypcji tego kanału, mm, bo jak wiecie, aha, i teraz może wyjaśnię różnicę, na czym polega bycie zagrajmerem, let's playerem od pograjmerowania i innych różnych nazw, takich jak pyknijmy, jebnijmy albo chlaśnijmy w... Yy, tu chodzi o to, że wpisując zagrajmy w w przeglądarce, czyli tutaj zagrajmy w... O, akurat tu wyskakuje Rule of Rose, ale powiedzmy Minecraft, dobrze. Wyskakują różne, różniste serie tych najpopularniejszych osób. Wpisując, nie znam osoby, która by z nudów wpisała pograjmy w, w sieci. Tu też moje serie, nie wiem dlaczego piła i tak dalej, Silent Hill pięć. Yy, wpisując pograjmy w, i co się na pewno rzadko zdarza, bo wątpię, że właśnie jakaś osoba wpisuje pograjmy w, mm, ciężko jest właśnie znaleźć te różne osoby, także yy, naprawdę zachęcam do subskrybowania ich, bo tylko tak mogą się wybić, no chyba że są naprawdę niezależne i jak, w jakiś sposób im się uda, to też yy, zachęcam również do subskrypcji ich kanału. No i to jest pierwszy użytkownik, którego chciałem dzisiaj polecić. Drugi użytkownik to użytkownik D Aaron osiemdziesiąt trzy. Yy, ostatnim let's playem, jaki on nagrał, yy, to był Harry Potter Kamień Filozoficzny i to było dwa tygodnie temu, więc mam nadzieję, że, że również wejdziecie, zasubskrybujecie jego kanał, tyle osób, ile tylko może, bo pograjmy, że powinni trzymać się razem. Yy, no i wróci do nagrywania. Yy, ma też tutaj Pro Evolution Soccer nagrane, także bardzo fajnie. No i mam nadzieję, że, że w jakiś sposób zachęciłem Was do subskrypcji jego kanału. Kolejną osobą, którą chciałbym dzisiaj polecić, jest użytkownik Gracz Niedzielny. Yy, no i on ma na swoim koncie, co mnie bardzo zainteresowało, Alana Wake'a, także też nie rozumiem, dlaczego tak mało wyświetleń. Ludzie, weźcie się w garść. Mm, koleś o takim fajnym głosie, bo sprawdzałem, jaki ma głos. Bardzo, bardzo taki radiowy, taki telewizyjny, nie wiem, jak mam go nazwać. Yy, no tutaj nie ma Karolka w polecanych, szkoda, <laughs> nie zaglądasz na mój kanał, oczywiście nie ma problemu. Yy, jeśli zaglądasz na inne kanały, bo to jest twoja sprawa. O kurczę, cofnęło mnie do jakiegoś Jazz Gooda. Yy, nie znam niestety tego użytkownika. No i to by było na tyle. Ma na swoim kanale yy, Elder Scrolla, Skyrima, yy, czy też właśnie Alana Wake'a. Yy, I również jest pograjmerem, więc znalazł się na tej jakże zacnej liście yy, wymienianych przeze mnie osób na dzień dzisiejszy. Kolejną osobą, którą chciałbym dzisiaj polecić, jest użytkownik Piver dwieście pięćdziesiąt.
Nagrywał swoje let's play z Mount and Blade'a bardzo, bardzo dawno temu, ale również mam nadzieję, że potem jak będziecie wchodzić na jego kanał, pokażecie mu, że, że jednak jeszcze chcielibyście, żeby nagrywał. Może zobaczcie, też ma dosyć taki męski głos, ten użytkownik, taki po mutacji. Oczywiście każdy kiedyś będzie miał mutację, ja, ja oczywiście w to wierzę, bo nie, nie znam osób, które yy, nie miałyby mutacji, chyba że kastraci w późnym wieku, <laughs> tak. No i to jest kolejny kanał, który chciałbym dzisiaj polecić. Następnym kanałem będzie, i już przedostatnim dzisiaj, będzie C B E K kropka P L, tak. No i to jest kanał, który, na którym mi zajmie najwięcej czasu, ponieważ to jest typowy zagrajmer, któremu trudno będzie się wybić i mam nadzieję, że to docenicie. Ma na swoim koncie, o, na początku chciałem powiedzieć, że bardzo fajny awatar, chyba nawiązuje do G T A, o ile się nie mylę. Ma na swoim koncie pograjmy w Prototype'a, między innymi G T A San Andreas chyba w multiplayerze, tak tutaj właśnie widzę jeden, jeden z odcinków. Jeszcze coś miał chyba, aż zerknę. Prototype, G T A, Samp, aha, no i tyle. I Uncharted, ale tu nie ma nazwy pograjmy w, no mniejsza. I różnego rodzaju gameplay z Raymana, czy też z Ace of Spiders, gry przypominającej mi Minecrafta, nie wiem dlaczego, mniejsza. Jak już wiecie, nie będę polecał nigdy kanałów, na którym będzie Minecraft, na których będzie Minecraft, bo nie trawię tej gry zupełnie, po prostu nie cierpię Minecrafta. Nie wiem, dlaczego tak znienawidziłem ten projekt, może dlatego, że stał się bardzo komercyjny i wszyscy na nim zarabiają. Każdy, kto nagrywa Minecrafta w tych czasach, ma szansę na wybicie się, powtarzam, ma szansę, niekoniecznie się wybije, ale ma niesamowitą szansę, żeby się wybić. No i to by było na tyle na kanale C B K kropka P L, kolejnego pograjmera. I ostatnim pograjmerem, jakiego dzisiaj chciałbym przedstawić, a właściwie pograjmerką, oczywiście tu też zachęcam do subskrypcji tego kanału jak najbardziej, będzie Justyna Walczak, ostatni let's play. Po pierwsze, nietypowe jest to, że let's play nagrywa kobieta, to już pewnie wiecie, bo, bo kobiety są, mm, może teraz bym zginął, jakbym powiedział, że mm, mniej takie, mniej wyzywające, mniej, yy, mniej poruszające mężczyzn w tym świecie let's play, yy, w świecie komputerów, bo nie każda kobieta, co prawda, yy, skupia się na komputerze, bardziej są kobiety yy, kobietami, kobietami za dużo tego słowa używam, yy, dziewczynami zaawansowanymi, czyli dążącymi do yy, lepszej nauki, czy też yy, szybsze, szybszym założeniu rodziny yy, i wychowaniu dzieci i tak dalej. Są też takie kobiety, które właśnie spędzają czas przy komputerze i to jest jedna z takich użytkowniczek, która swojego ostatniego let's playa wrzuciła miesiąc temu. Yy, także tutaj również mam nadzieję, że będziecie wchodzić na jej kanał, subskrybować, powiecie jej, że, yy, że jest fajne to, co robi. Szkoda, że tylko trzech widzów, no więc mam nadzieję, że to się kiedyś podniesie. Zerknę niedługo na te kanały wszystkie, czy, czy coś udało mi się mm, osiągnąć tym poleceniem. Yy, no i nietypową rzeczą jest to, że kręci też let's play z Simsów, yy, czyli to jest również ciekawe. Mm, oglądałem drugi, trzeci odcinek, <laughs> bardzo ciekawa historia poruszona. Ślub, ślubu nie zdążyłem obejrzeć, może za chwilę zerknę. No i to by było na tyle w dzisiejszym polecaniu kanałów. Jeśli jesteś pograjmerem i myślisz, że, że jakoś się tutaj dostaniesz, mam nadzieję, że się dostaniesz, to wysyłaj mi wiadomości, bądź też pisz teraz w komentarzach.
jeżeli chciałbyś być polecony przez Karolka. No i to jest tylko comiesięczne polecanie, czyli kolejne polecanie na miesiąc yy, wrzesień, już za miesiąc, bo mamy miesiąc sierpień i to jest polecanie na sierpień, yy, kanały, które mam wam do, właśnie do pokazania. Także jest, jeśli jesteś yy, pograjmerem, który chciałby zostać polecony, yy, wiesz, że masz fajne filmy, na które mógłbym zwrócić uwagę, zerknąć na twój kanał, cokolwiek, pochwalić layout, czy też właśnie awatar i przede wszystkim jesteś pograjmerem, to napisz w komentarzach, bądź też w wiadomości prywatnej, ja na pewno się do tego ustosunkuję. No i to by było na tyle w dzisiejszym polecaniu kanałów. Mam nadzieję, że osoby, które poleciłem, yy, będzie jakiś tam rogal na twarzy, czy że, że mają szansę wybić się yy, przez Karolka, że o, tutaj ziomek na, na gadu <laughs> dostępny. Yy, nie jestem oczywiście jakimś, nie wiadomo jakim celebrytą, ale yy, jakąś tam określoną ilość widzów też mam i chciałbym właśnie pomagać takim osobom jak pograjmerzy, którzy mm, się jednoczą, powinni przynajmniej się jednoczyć, tak jak ja to robię w dzisiejszym odcinku, czyli pokazuję, że każdy ma po prostu szansę yy, się pokazać na tej scenie polskiego, też zagranicznego YouTube'a. Jeśli potraficie mówić po angielsku, to też kręćcie let's play angielskie, nie wiem, każdy jest oryginalny na swój sposób. No i to by było na tyle mm, informacji na dzisiaj i w polecanych kanałach. Ja się z wami żegnam. Aha, jeszcze chciałem dodać, że niedługo na moim kanale powinny się pojawić nowe Pograjmy Wy, zaraz po Leszkolandzie. Sorry w ogóle, że dzisiaj nic nie wrzuciłem, ale, ale YouTube zaczął stwarzać niesamowite rzeczy, po prostu odrzucał mi odcinki jeden po drugim i żaden się nie przyjął. Więc bardzo was za to przepraszam. Mam nadzieję, że jutro wszystko wróci do optymalnego wyglądu na moim kanale i do optymalnego wrzucania odcinków po dwa na dzień, czy też po jeden. Mam nadzieję, że się trochę też stęskniliście za odcinkami, chociaż nie było po czym. Możecie przy okazji ponadrabiać to, czego nie zdążyliście obejrzeć, jeżeli wróciliście z urlopu, czy też, nie wiem, z wakacji, z jakichkolwiek nad morzem, chuj wie jaki. <laughs> To było na tyle na dzisiaj. Dzięki za oglądanie. No i zerknijcie tam czasem na te kanały, zasubskrybujcie jeszcze raz. Użytkownik Padanielek K jedenaście, Daron osiemdziesiąt trzy, Gracz Niedzielny jeden, Piwer dwieście pięćdziesiąt, Piwer, chyba tak to się wymawia, Seaback kropka p l. Tutaj szczególnie zachęcam do subskrybowania, bo bardzo mało widzów, nie wiem dlaczego. Dołączył w kwietniu, a czyli to dosyć stosunkowo niedawno i czterysta jeden widzów. No, zobaczymy, czy się rozwiniesz. Niedługo zerknę na twój kanał. I użytkownik Justyna Walczak, właściwie użytkowniczka. To było na tyle, żegnam się z wami i do zobaczenia w kolejnych poleceniach, kolejnych let's playach, projektach. Na razie, idę spać. Cześć.